Co pan tu robi?
Przyszedłem jeszcze trochę posiedzieć. Trudno jakoś tyle lat, to się człowiek przyzwyczaił.
Tak, rozumiem. Przepraszam, nie przeszkadzam.
Panie profesorze, bo tak się właśnie zastanawiałem. Najpierw myślałem, że rok człowiek od tego wszystkiego odpocznie, syna trochę podchowam, ale potem
A potem to tak, odwyknie pan od szkoły, zapomni pan dużo. Nie, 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 panie Leszku. Trzeba iść, jak to się mówi, za ciosem. Tak. Skoro panu zakiełkowała już politechnika w głowie, niech pan pozwoli jej się urodzić.
pan profesor uważa, że mam szansę?
Pan? A któż by inny, jak nie pan? Nie wolno panu tej szansy zmarnować.
Pan mnie trochę przecenia. W dodatku domowe kłopoty.
Ale ja w pana wierzę. No, to jak? Męska decyzja. Synek do przedszkola, a tatuś na studia. No.
Chyba tak.